Liga Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej pod Wysokim Protektoratem Pana Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wspólnie z Gminą Miasta Inowrocławia przy ofiarnej pomocy wszystkich czynników rządowych, wojskowych, władz powiatu inowrocławskiego i społeczeństwa kujawskiego, Komitetu Miejskiego LOPP oraz Komitetu Budowy Lotniska i miejscowych kół LOPP wybudowała lotnisko w Inowrocławiu. Lotnisko za zgodą pana marszałka Józefa Piłsudskiego nosić będzie imię pierwszego marszałka Polski Józefa Piłsudskiego, symbolicznego uosobienia obronności państwa i mocarstwowej jego potęgi. Zaszczytnem dla społeczeństwa Kujaw wyrażeniem zgody swej dał Wódz Narodu wyraz swego uznania dla prac z budową lotniska związanych oraz podkreślił równocześnie doniosłość tegoż lotniska na krańcach zachodnich. Niemniej doniosłe znaczenie mieć będzie lotnisko ze względu na fakt, że jest to pierwsze lotnisko w Polsce w miejscowości uzdrowiskowej, jaką jest Inowrocław. Uroczyste poświęcenie i otwarcie lotniska nastąpi w niedzielę dnia 24 września 1933 roku. W zrozumieniu znaczenia uroczystości tych nie tylko dla społeczeństwa Kujaw oraz ziem zachodnich, ale również społeczeństwa całej Rzeczypospolitej, zwracamy się z gorącym apelem do wszystkich obywateli o wzięcie udziału w poświęceniu i otwarciu lotniska.
By zadokumentować wobec wroga czyhającego i odgrażającego się na granicy zachodniej, że wszystkie ziemie polskie czuwają wespół z ziemią zachodnią i rozumieją doniosłość stałego wzmacniania obronności państwa nie tylko na lądzie, nie tylko na morzu, ale również i w powietrzu, na błękitnym naszym niebie, przy szarych chmurach, czy w dzień, czy w nocy, wśród ciszy czy burzy. Niech zlecą do stolicy Kujaw Zachodnich orły nasze ze stolicy państwa, ze ziemi lwowskiej, dalekiej ziemi wileńskiej, drogiej nam ziemi śląskiej i podlaskiej, z pięknej ziemi krakowskiej, z nadmorza i Gdańska naszego, Pomorza i ziemicy wielkopolskiej, aby radosnym warkotem i hukiem motorów dać wyraz, że cała Polska bacznie ma zwrócony wzrok na zachód i patrzy ufnie w przyszłość, wierząc w zwycięstwa swe pod skrzydłami dzielnych naszych orłów powietrznych. Każdy, kto ma serce polskie, kto szczerze patrzeć chce w przyszłość i kto wzmacniać chce potęgę państwa polskiego, niech składa grosz ofiarny, pracę swą i poświęcenie na szczytne cele Ligi Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej, a szczególnie na miejscu na dalszą rozbudowę lotniska w Inowrocławiu. Inowrocław we wrześniu 1933 roku. Program uroczystości poświęcenia i otwarcia lotniska w Inowrocławiu imienia pierwszego marszałka Polski Józefa Piłsudskiego. Sobota, dnia 23 września 1933 roku. Godzina 15. Sygnał syren przedsiębiorstw miejskich oraz fabrycznych przez 3 minuty. Godzina 15:03. Jedna minuta ciszy dla uczczenia poległych oraz zmarłych lotników polskich. Godzina 17:30. Otwarcie wielkiej skarbony na placu przed magistratem celem zbierania dobrowolnych ofiar na rzecz budowy lotniska oraz LOPP.
Godzina 20. Capstrzyk orkiestry 59. Pułku Piechoty po ulicach miasta z udziałem delegacji miejscowych kół LOPP. Godzina 20:15. Zebranie towarzyskie w Aeroklubie Kujawskim, sekcja Aeroklubu Poznańskiego w własnych lokalach, Hotel Bast dla członków oraz zaproszonych gości. Niedziela, dnia 24 września 1933 roku. Godzina 6. Pobudka orkiestry 59. Pułku Piechoty po ulicach miasta. Godzina 7. Hejnał z wieży Kościoła Matki Boskiej. Godzina 10. Uroczyste nabożeństwo na lotnisku. Godzina 11. Poświęcenie lotniska. Godzina 11:15. Poświęcenie figury Matki Boskiej i oddanie pod opiekę Matki Boskiej lotniska. Godzina 11:30. Uroczyste otwarcie lotniska i oddanie do użytku publicznego. Godzina 11:30. Sygnał syren zawiadamiający akt otwarcia lotniska. Godzina 11:40. Wypuszczenie kilkuset gołębi pocztowych na lotnisku. Godzina 11:45. Przemówienie prezydenta miasta, przedstawiciela rządu, przedstawiciela LOPP, po czym wręczenie adresu hołdowniczego dla pierwszego marszałka Polski Józefa Piłsudskiego oraz dekoracja zasłużonych działaczy LOPP. Godzina 12:15. Uroczyste odsłonięcie tablicy marmurowej ku czci pierwszego marszałka Polski Józefa Piłsudskiego na lotnisku. Godzina 12:20. Wpisywanie się do księgi pamiątkowej budowy lotniska w Inowrocławiu przedstawicieli rządu, duchowieństwa, władz samorządowych i wojskowych, członków Komitetu Honorowego i Wykonawczego, rodziców chrzestnych i tym podobnych. Godzina 14. Pokazy lotnicze dla publiczności na lotnisku. Godzina 18. Uroczysta Akademia w Wielkiej Sali Teatru Miejskiego. Uwaga! Od godziny 8 do 19 dowolne zwiedzanie Muzeum Lotniczo-Gazowego i Zdrojowiska. Drukarnia Kujawska S.A. Inowrocław.